Druga połowa XX wieku to czas dynamicznych przemian społecznych, gospodarczych i technologicznych. Świat, wciąż próbujący pozbierać się po II wojnie światowej, stawał się coraz bardziej zglobalizowany i złożony. Pojawiły się nowe wyzwania, szybkie tempo zmian technologicznych, rozwój korporacji międzynarodowych oraz potrzeba zarządzania różnorodnymi zespołami. W tym kontekście ukształtowały się kolejne pokolenia myślicieli, którzy swoimi teoriami zrewolucjonizowali sposób, w jaki rozumiemy zarządzanie. W dalszej części filmu zaprezentujemy sylwetki wybitnych prekursorów zarządzania. Każdy z nich wprowadził unikalne podejście, które miało istotny wpływ na rozwój teorii zarządzania i praktyk biznesowych. Ich idee, niezależnie od tego, czy dotyczyły motywacji, przywództwa, zarządzania jakością czy strategii, miały ogromne znaczenie w kształtowaniu współczesnych organizacji i są fundamentem, na którym opiera się dzisiejsza wiedza o zarządzaniu.
Douglas McGregor, Teoria X i Teoria Y. Douglas McGregor, amerykański psycholog i teoretyk zarządzania, jest autorem słynnych teorii X i Y, które opisywały dwa skrajne podejścia do zarządzania ludźmi. Teoria X zakładała, że pracownicy są z natury leniwi, unikają pracy i potrzebują ścisłej kontroli, aby wykonywać swoje obowiązki. Natomiast teoria Y, w opozycji do teorii X, sugerowała, że ludzie są z natury zmotywowani, chcą się rozwijać i brać odpowiedzialność za swoje działania, jeśli stworzy im się odpowiednie warunki. McGregor postulował, że skuteczniejsze i bardziej humanitarne podejście do zarządzania to teoria Y, która zakładała, że pracownicy mogą być samodzielni i kreatywni, a zadaniem menedżera jest stworzenie środowiska, które to umożliwi. Jego teorie wywarły ogromny wpływ na rozwój zarządzania zasobami ludzkimi oraz nowoczesne podejścia do przywództwa, które kładą nacisk na motywację wewnętrzną i autonomię pracowników. Praktyczny wymiar teorii McGregora znalazł zastosowanie w nowoczesnych praktykach zarządzania, takich jak podejście oparte na zaufaniu i autonomii. Firmy, które wdrażają zasady teorii Y, często stawiają na kulturę organizacyjną, która promuje samodzielność i rozwój pracowników. Przykładem może być Google, które znane jest z tworzenia środowiska pracy sprzyjającego innowacjom, gdzie pracownicy mają dużą swobodę w podejmowaniu decyzji. Teoria Y miała także wpływ na rozwój koncepcji przywództwa transformacyjnego, gdzie liderzy inspirują i motywują pracowników do realizacji wyższych celów. Współcześnie podejście McGregora jest widoczne w strategiach budowania zaangażowania i motywacji, gdzie organizacje koncentrują się na zrozumieniu potrzeb pracowników i tworzeniu warunków, w których mogą oni najlepiej wykorzystać swoje talenty.
Podejście to znalazło także zastosowanie w programach zarządzania talentami oraz w politykach HR, które skupiają się na rozwoju kompetencji i wspieraniu samodzielności.
Abraham Zależnik, zarządzanie a przywództwo. Abraham Zależnik, profesor Harvard Business School, był jednym z pierwszych badaczy, którzy wyraźnie rozróżnili zarządzanie od przywództwa. Według Zależnik, zarządzanie koncentruje się na stabilności, porządku i kontroli, podczas gdy przywództwo wiąże się z inspiracją, innowacją i wizją. Był przekonany, że przywództwo to sztuka tworzenia zmian, a skuteczny lider powinien umieć przekraczać ustalone normy, aby inspirować innych do działania. Zależnik wprowadził do teorii zarządzania elementy psychologiczne, zwracając uwagę na to, jak osobowość i emocje lidera wpływają na organizację. Jego prace miały kluczowy wpływ na rozwój teorii przywództwa transformacyjnego i były inspiracją dla wielu późniejszych badaczy, którzy skupili się na emocjonalnych aspektach zarządzania. Praktyczne zastosowanie teorii Zależnika można dostrzec we współczesnych programach rozwoju przywództwa, które koncentrują się na rozwijaniu umiejętności miękkich, takich jak empatia, zdolność motywowania zespołu oraz budowanie relacji. Zależnik podkreślał, że przywództwo to nie tylko zarządzanie procesami, ale przede wszystkim inspirowanie ludzi do przekraczania własnych ograniczeń. Jego koncepcje znalazły zastosowanie w szkoleniach menedżerskich, które uczą liderów, jak wpływać na emocje swoich podwładnych i jak tworzyć wizję, która zjednoczy zespół wokół wspólnych celów. Wpływ Zależnika na współczesność jest widoczny w podejściu do rozwoju liderów, gdzie nacisk kładzie się na autentyczność, budowanie zaufania i zdolność do wprowadzania zmian. Współczesne organizacje rozumieją, że skuteczny lider to nie tylko osoba, która zarządza, ale ktoś, kto inspiruje, angażuje i jest gotów podjąć ryzyko, aby wprowadzać innowacje. Jego prace miały także wpływ na rozwój teorii przywództwa autentycznego, które stawia na zgodność działań lidera z jego wartościami i potrzebami zespołu.
Frederick Herzberg, dwuczynnikowa teoria motywacji. Frederick Herzberg, amerykański psycholog, jest twórcą dwuczynnikowej teorii motywacji, znanej również jako teoria motywatorów i czynników higieny. Herzberg stwierdził, że czynniki wpływające na zadowolenie z pracy, motywatory, są inne niż te, które powodują niezadowolenie, czynniki higieny. Motywatory, takie jak uznanie, odpowiedzialność i rozwój, prowadzą do wzrostu satysfakcji, podczas gdy czynniki higieny, takie jak wynagrodzenie, warunki pracy czy relacje z przełożonym, jedynie zapobiegają niezadowoleniu. Herzberg podkreślał, że aby zwiększyć motywację pracowników, organizacje powinny skoncentrować się na motywatorach, a nie jedynie na eliminowaniu czynników powodujących niezadowolenie.
Jego teoria miała duży wpływ na rozwój praktyk zarządzania zasobami ludzkimi oraz na tworzenie programów motywacyjnych, które koncentrują się na wewnętrznych potrzebach pracowników. W praktycznym wymiarze teoria Herzberga wpłynęła na sposób projektowania stanowisk pracy. Współczesne organizacje starają się tworzyć takie warunki, które umożliwiają pracownikom rozwój i realizację ich potencjału. Na przykład firmy często oferują pracownikom programy rozwoju zawodowego, mentoring, możliwość realizacji projektów, które stanowią wyzwanie oraz docenianie i uznanie ich osiągnięć. Teoria Herzberga znalazła również zastosowanie w programach motywacyjnych opartych na rozwoju zawodowym i uznaniu. Pracodawcy zrozumieli, że samo wynagrodzenie nie wystarczy, aby zbudować lojalność i zaangażowanie pracowników. Dlatego coraz częściej stosuje się podejścia, które koncentrują się na tworzeniu możliwości rozwoju, angażujących projektach oraz budowaniu pozytywnej atmosfery w pracy. Teoria Herzberga wpłynęła również na rozwój koncepcji wzbogacania pracy, gdzie celem jest uczynienie pracy bardziej interesującą i stymulującą, co bezpośrednio przekłada się na większe zadowolenie i efektywność pracowników.
Peter Drucker, Zarządzanie przez cele. Peter Drucker, uważany za ojca współczesnego zarządzania, wprowadził wiele koncepcji, które stały się fundamentem zarządzania strategicznego i operacyjnego. Jednym z jego najważniejszych wkładów była koncepcja zarządzania przez cele. Drucker postulował, że organizacje powinny ustalać cele, które są jasne, mierzalne i uzgodnione zarówno przez menedżerów, jak i pracowników. Drucker podkreślał, że kluczem do sukcesu organizacji jest zaangażowanie pracowników w proces wyznaczania celów oraz stworzenie jasnych kryteriów oceny wyników. Jego podejście miało ogromny wpływ na rozwój zarządzania strategicznego oraz na to, jak organizacje definiują i realizują swoje cele. Drucker był również orędownikiem idei zarządzania wiedzą oraz wprowadził pojęcie społeczeństwa wiedzy, które zrewolucjonizowało podejście do roli pracowników w organizacji. Praktyczne zastosowanie MBO można dostrzec w wielu współczesnych firmach, które przyjęły podejście oparte na wyznaczaniu wspólnych celów i regularnym monitorowaniu postępów. Firmy takie jak Intel czy HP z powodzeniem wdrożyły zarządzanie przez cele, co przyczyniło się do osiągania wyższej efektywności i lepszej komunikacji wewnątrz organizacji. Podejście to zwiększa odpowiedzialność pracowników, umożliwia lepsze zrozumienie oczekiwań oraz pomaga w dostosowywaniu działań do dynamicznie zmieniających się warunków rynkowych. Drucker miał również wpływ na rozwój koncepcji zarządzania samodzielnością i odpowiedzialnością, które są kluczowe we współczesnym zarządzaniu. Pracownicy stają się bardziej zaangażowani, gdy mają wpływ na cele swojej pracy i są w stanie weryfikować, jakie działania przynoszą pożądane rezultaty. Koncepcje Druckera są obecnie stosowane w wielu modelach zarządzania, w tym w zarządzaniu projektami, gdzie cele są jasno określane, a postępy są regularnie monitorowane, aby zapewnić sukces projektu.
Peter Drucker, Zarządzanie przez cele. Peter Drucker, uważany za ojca współczesnego zarządzania, wprowadził wiele koncepcji, które stały się fundamentem zarządzania strategicznego i operacyjnego. Jednym z jego najważniejszych wkładów była koncepcja zarządzania przez cele.
Rensis Likert, style zarządzania i grupy zadaniowe. Rensis Likert, amerykański socjolog, jest znany ze swoich badań nad stylami zarządzania i strukturą grup zadaniowych. Likert wyróżnił cztery style zarządzania, z których najbardziej efektywnym, jego zdaniem, był styl partycypacyjny, oparty na zaangażowaniu pracowników w podejmowanie decyzji. Likert podkreślał znaczenie współpracy, komunikacji i zaufania między pracownikami a menedżerami. Jego badania wykazały, że organizacje oparte na współpracy i partycypacji osiągają lepsze wyniki niż te, które stosują autorytarne metody zarządzania. Prace Likerta miały duży wpływ na rozwój teorii organizacji i zarządzania zasobami ludzkimi, a jego koncepcje są stosowane do dziś w organizacjach, które dążą do budowania kultury zaangażowania i współpracy. Współczesne zastosowanie stylu partycypacyjnego, który Likert promował, można zaobserwować w wielu firmach, które stawiają na angażowanie pracowników w proces podejmowania decyzji. Organizacje takie jak Toyota, które stosują filozofię Kaizen, ciągłego doskonalenia, wykorzystują podejście partycypacyjne do zarządzania, aby włączyć pracowników na wszystkich poziomach do procesu doskonalenia operacji. Styl zarządzania Likerta wpłynął również na rozwój metod zarządzania, takich jak Agile i Scrum, które kładą duży nacisk na współpracę zespołową, komunikację i zaangażowanie. Likert podkreślał również znaczenie grup zadaniowych w organizacjach jako narzędzia do efektywnego realizowania celów. Jego koncepcje wpłynęły na to, jak współczesne organizacje budują zespoły projektowe, dbając o to, aby były one zróżnicowane pod względem kompetencji i wspólnie pracowały nad osiągnięciem celów. Jego wkład w zarządzanie grupami wpłynął na rozwój kultury organizacyjnej, w której zaangażowanie pracowników oraz wspólne podejmowanie decyzji są kluczowymi elementami efektywnego zarządzania.
Chris Argyris, teoria uczenia się organizacyjnego. Chris Argyris, amerykański teoretyk zarządzania i psycholog, był jednym z pionierów teorii uczenia się organizacyjnego. Argyris podkreślał, że organizacje powinny być zdolne do uczenia się, aby móc dostosowywać się do zmieniających się warunków otoczenia. Wprowadził pojęcia uczenie się jedno- i dwupętlowe, które odnosiły się do sposobu, w jaki organizacje reagują na błędy i adaptują swoje działania. Uczenie się jednopętlowe polega na korygowaniu błędów w ramach istniejących norm i procedur, natomiast uczenie się dwupętlowe zakłada kwestionowanie tych norm i wprowadzanie bardziej fundamentalnych zmian. Argyris uważał, że organizacje, które potrafią uczyć się w sposób dwupętlowy, są bardziej elastyczne i zdolne do wprowadzania innowacji, co jest kluczowe w dynamicznie zmieniającym się otoczeniu biznesowym.
Praktyczne zastosowanie teorii Argyrisa znalazło odzwierciedlenie w koncepcji organizacji uczących się, które są zdolne do ciągłego doskonalenia i adaptacji. Firmy takie jak Toyota, które stosują podejście Lean Management, opierają się na filozofii ciągłego uczenia się i eliminacji marnotrawstwa. Współczesne organizacje, takie jak Google czy Amazon, również wdrażają podejścia oparte na uczeniu się organizacyjnym, gdzie ważne jest nie tylko reagowanie na błędy, ale również ciągłe poszukiwanie nowych, lepszych sposobów działania. Argyris miał również wpływ na rozwój zarządzania wiedzą i budowanie kultury otwartości w organizacjach. Współczesne firmy, które promują transparentność i otwartość w komunikacji, starają się tworzyć środowisko, w którym pracownicy nie boją się zgłaszać błędów i proponować usprawnień. Jego teorie są podstawą dla programów szkoleniowych i rozwoju osobistego, które koncentrują się na budowaniu umiejętności krytycznego myślenia i rozwijaniu zdolności adaptacji do nowych wyzwań. Chris Argyris, teoria uczenia się.
Michael Porter, strategie konkurencji. Michael Porter, profesor Harvard Business School, jest jednym z najbardziej znanych teoretyków zarządzania strategicznego. Jego prace na temat strategii konkurencji miały ogromny wpływ na rozwój teorii zarządzania i praktyk biznesowych. Porter wprowadził koncepcje takie jak pięć sił konkurencji oraz strategie generyczne, które pomagają firmom analizować swoje otoczenie konkurencyjne i wybierać odpowiednie strategie działania. Porter podkreślał, że sukces organizacji zależy od zdolności do zidentyfikowania swojej przewagi konkurencyjnej i skutecznego jej wykorzystania. Jego teorie są podstawą współczesnego zarządzania strategicznego i są wykorzystywane przez menedżerów na całym świecie do analizy rynku i podejmowania decyzji strategicznych. Praktyczne zastosowanie teorii Portera widoczne jest w analizie konkurencji w niemal każdej branży. Koncepcja pięciu sił konkurencji, czyli rywalizacji w sektorze, zagrożenia ze strony nowych konkurentów, siły przetargowej dostawców, siły przetargowej nabywców oraz zagrożenia ze strony substytutów, stała się narzędziem powszechnie stosowanym w analizach strategicznych. Firmy takie jak Coca-Cola, Apple czy IKEA wykorzystują analizę pięciu sił, aby zrozumieć dynamikę rynkową i podejmować decyzje, które pozwalają im utrzymać przewagę konkurencyjną. Strategie generyczne Portera, przywództwo kosztowe, dyferencjacja i koncentracja stały się fundamentem budowania strategii przez firmy na całym świecie. Przykładem może być strategia dyferencjacji stosowana przez Apple, która opiera się na oferowaniu unikalnych produktów, co pozwala firmie wyróżniać się na tle konkurencji. Porter miał również wpływ na rozwój koncepcji klastrów gospodarczych, które pomagają w rozwoju regionalnym i budowaniu specjalizacji gospodarczej w określonych sektorach.
Michael Porter, Strategie konkurencji. Michael Porter, profesor Harvard Business.
Tom Peters i Robert Waterman, Doskonałość organizacyjna. Tom Peters i Robert Waterman, konsultanci McKinsey Company, zasłynęli jako autorzy książki pod tytułem W poszukiwaniu doskonałości, która stała się bestsellerem i miała ogromny wpływ na zarządzanie w latach 80. XX wieku. Peters i Waterman zidentyfikowali 8 cech charakteryzujących doskonałe organizacje, w tym koncentrację na działaniach, bliskość klienta, autonomię i przedsiębiorczość. Ich prace podkreślały, że organizacje powinny dążyć do doskonałości, angażować pracowników i koncentrować się na kliencie. Książka miała duży wpływ na rozwój zarządzania jakością oraz na podejście do budowania kultury organizacyjnej, która sprzyja innowacyjności i zaangażowaniu pracowników. Praktyczny wymiar teorii Petersa i Watermana można dostrzec w podejściu wielu współczesnych organizacji, które kładą duży nacisk na bliskość z klientem i szybkie podejmowanie decyzji. Firmy takie jak Amazon czy Southwest Airlines przyjęły podejście skoncentrowane na kliencie, co pozwoliło im na budowanie długotrwałych relacji i wysokiej lojalności klientów. Peters i Waterman promowali również ideę przywództwa przez przykład, zachęcając liderów do angażowania się w działania operacyjne i inspirowania zespołów poprzez swoją postawę. Współczesne organizacje często stosują zasady doskonałości organizacyjnej poprzez tworzenie kultur innowacyjności i eksperymentowania. Przykładem może być Google, które zachęca pracowników do podejmowania ryzyka i testowania nowych pomysłów. Książka Petersa i Watermana miała również wpływ na rozwój koncepcji Lean Management, która koncentruje się na eliminacji marnotrawstwa i ciągłym doskonaleniu procesów. Ich podejście do zarządzania jakością i zaangażowania pracowników jest nadal inspiracją dla liderów dążących do budowania organizacji skoncentrowanych na doskonałości. Tom Peters i Robert Waterman, Doskonałość organizacyjna. Tom Peters i Robert Waterman, konsultanci McKinsey Company, zasłynęli jako autorzy książki pod tytułem W poszukiwaniu doskonałości, która stała się bestsellerem i miała ogromny wpływ na zarządzanie w latach 80. XX wieku.
Edward Deming, Zarządzanie jakością. Edward Deming, amerykański statystyk, jest uważany za jednego z ojców zarządzania jakością. Deming wprowadził koncepcje, które stały się podstawą dla współczesnych systemów zarządzania jakością, w tym cykl PDCA, Plan Do Check Act oraz filozofię ciągłego doskonalenia. Jego podejście do zarządzania jakością opierało się na zaangażowaniu wszystkich pracowników w proces doskonalenia oraz na zbieraniu i analizie danych, aby podejmować świadome decyzje. Deming miał ogromny wpływ na rozwój japońskiego przemysłu po II wojnie światowej, przyczyniając się do jego światowego sukcesu. Jego teorie dotyczące zarządzania jakością są wykorzystywane do dziś i stanowią fundament dla takich metod jak Total Quality Management oraz Lean Management. Praktyczne zastosowanie teorii Deminga widoczne jest w podejściu firm takich jak Toyota, które wprowadziły filozofię Kaizen, opierającą się na ciągłym doskonaleniu procesów.
Cykl PDCA jest powszechnie stosowany w organizacjach produkcyjnych, usługowych, a nawet w sektorze publicznym, jako narzędzie do systematycznego doskonalenia i optymalizacji działań. Podejście Deminga miało również wpływ na rozwój norm ISO, które określają standardy zarządzania jakością i są stosowane na całym świecie. Deming promował ideę zarządzania opartego na danych oraz znaczenie zaangażowania pracowników na wszystkich szczeblach organizacji. Jego koncepcje miały wpływ na rozwój kultury jakości, w której każdy pracownik czuje się odpowiedzialny za jakość wykonywanej pracy. Współczesne firmy, takie jak Ford czy Procter Gamble, stosują zasady Deminga w swoich strategiach zarządzania jakością, aby zapewnić wysoką jakość produktów i usług oraz budować trwałe relacje z klientami. Edward Deming, zarządzanie jakością. Edward Deming, amerykański statystyk, jest uważany za jednego z ojców zarządzania jakością. Deming
Henry Mintzberg, role menedżerskie. Henry Mintzberg, kanadyjski teoretyk zarządzania, jest znany ze swoich badań nad rzeczywistymi rolami, jakie pełnią menedżerowie w organizacjach. W przeciwieństwie do wcześniejszych teoretyków, którzy opisywali zarządzanie jako zestaw funkcji, Mintzberg skupił się na praktycznych działaniach menedżerów i wyróżnił 10 ról menedżerskich, podzielonych na kategorie interpersonalne, informacyjne i decyzyjne. Mintzberg podkreślał, że zarządzanie to nie tylko planowanie i kontrolowanie, ale przede wszystkim interakcje z ludźmi, podejmowanie decyzji w warunkach niepewności oraz adaptacja do zmieniających się warunków. Jego badania miały duży wpływ na rozwój teorii przywództwa oraz na zrozumienie, jak ważna jest elastyczność i umiejętność reagowania na zmiany w zarządzaniu. Praktyczne zastosowanie teorii Mintzberga można dostrzec we współczesnych programach rozwoju liderów, które koncentrują się na rozwijaniu umiejętności praktycznych, takich jak komunikacja, rozwiązywanie problemów i podejmowanie decyzji. Mintzberg wyróżnił role, takie jak lider, łącznik, monitor czy negocjator, które odzwierciedlają różnorodne zadania, z jakimi muszą zmagać się menedżerowie na co dzień. Współczesne firmy, takie jak IBM czy Siemens, stosują podejście Mintzberga, aby lepiej zrozumieć, jak menedżerowie mogą efektywnie pełnić swoje role w dynamicznym środowisku biznesowym. Mintzberg miał również wpływ na rozwój koncepcji zarządzania złożonością oraz podejścia do zarządzania w warunkach niepewności. W jego badaniach szczególną uwagę poświęcono potrzebie elastycznego podejścia do zarządzania, które jest niezbędne w dzisiejszym zmiennym otoczeniu. Dzięki Mintzbergowi menedżerowie zrozumieli, że ich praca to nie tylko realizacja planów, ale także zdolność do szybkiej adaptacji i umiejętnego reagowania na zmieniające się warunki rynkowe.
Henry Mintzberg
Postacie te miały ogromny wpływ na rozwój zarządzania. Każdy z nich wniósł coś unikalnego do nauk o zarządzaniu, a ich idee do dziś inspirują menedżerów na całym świecie. Ich teorie i praktyczne podejścia nie tylko pomogły zrozumieć, jak skutecznie zarządzać ludźmi i organizacjami, ale także wyznaczyły kierunki rozwoju wielu współczesnych narzędzi i metod zarządzania. Od teorii motywacji, przez zarządzanie jakością, aż po strategię konkurencji, ich prace ukształtowały współczesne podejście do zarządzania i są fundamentem, na którym opierają się dzisiejsze organizacje. Dzięki ich badaniom i odkryciom współczesne firmy mogą korzystać z zaawansowanych strategii, które uwzględniają zarówno efektywność operacyjną, jak i rozwój pracowników, a także reagowanie na zmieniające się warunki rynkowe. Studiując ich odkrycia, można lepiej zrozumieć, jak ewoluowało zarządzanie, jakie wyzwania stoją przed współczesnymi liderami oraz jakie możliwości niesie ze sobą dalszy rozwój teorii zarządzania w dynamicznym, globalnym środowisku.